Witam na kanale. Dzisiaj przyszedł czas na demontaż tego oto sprzętu. Wzmacniacz Jaguar Suhyang PA203N. I zobaczymy, co tutaj będzie. Obudowa jest już zdjęta. Mamy tutaj po bokach dwa radiatory aluminiowe. Tutaj dwie takie ceweczki miedziane. Tu jedna, tutaj druga. Tu jeszcze jest aluminium. Tu jest taki fajny transformatorek, kabelek zasilający i obudowa, wiadomo, ze stali. I waży to dokładnie 8 kg i 700 g. No i co? Zabieramy się za rozbiórkę tego oto sprzętu. No i tak, już sprzęt zdemontowany na części pierwsze. Tu mamy ten oto piękny transformatorek, który zaraz rozpierdolimy na miedź. Tutaj trochę miedź z tych ceweczek na płytkach, co były. Tutaj radiatory aluminiowe. Tutaj panel przedni też aluminiowy. No i tutaj wiadomo trochę stali. No i co? Biorę się za ten transformatorek i podsumowanie. A ten transformatorek waży 4,5 kg. Czyli myślę, że jakieś pół kilo miedzi tutaj wpadnie. Biorę się za rozwałkę. Dobra, i rozebrane. I podsumowanie. Wagę włączamy. I zaczynamy od złomu stalowego. I tu jeszcze to. Złomu takie 5,5 kg. Dajmy po 85 groszy. Taka jest cena u mnie, nie wiem jak u was. 4,63 za złom. Dodajemy złom do złomu. Teraz aluminium. No, kilo 30. Bo tutaj, o. Dajmy po 5,50. Ceny poszły w dół, niestety. 7,14 za aluminium. Już jest 11,77, tak jak widać. No i co zostało? Najważniejsze, czyli miedź. No, będzie więcej niż pół kilo chyba.
Proszę bardzo. 834 gramy. Prawie wszystko z tego transformatora. Bogaty transformator. Miedź jest chyba po 29,50. Za miedź 24,60. Proszę bardzo. Czysta, piękna miedziuszka. Żadnego farbowanego lisa. O, proszę bardzo. I za sprzęt wyszło. O. Teraz to się... No ale jakieś tam 30 zł będzie. No i tutaj już mamy następnego pacjenta do demontażu, ale innym razem. Mamy taką... To, co wstawiłem na społeczności, wieża Sharp. Nieduża taka, ale będzie transformatorek. Tu jest dużo kabli do skubania. Tutaj o, silniczki z pralek. Te starego typu, fajne. No i co? Jak się podobało, to łapka w górę, zostaw suba. No i do następnego odcinka.